Są jeszcze ziemniaczki w stylu kanaryjskim. One są takie gotowane w soli, w takim mundurku z solą. Co, gorące?
Life seems impossible, look from a new angle. Change just one little thing. When life feels intolerable.
Cześć! Zapraszam Was dzisiaj na nasz odcinek, w którym pokażę Wam plantację bananów tutaj w, te, na Teneryfie. Jest tam też restauracja, na pewno coś zjemy dobrego. Dojechaliśmy tutaj autobusem z Los Cristianos. Spóźnił się nam za dwadzieścia pięć minut, także trzeba to brać pod uwagę. trzy pięćdziesiąt zapłaciliśmy euro za dwójkę dorosłych. Że jesteśmy trzy minutki jeszcze do autobusu musimy dojść. Jechaliśmy autobusem czterysta osiemdziesiąt trzy i idziemy już tutaj na plantację. Restauracja nazywa się Quachinche El Cordero. Właśnie doszliśmy, zaraz wam pokażę. Tutaj jest właśnie wejście, można sobie zaparkować i wchodzimy do środka. Aha. Tak. Jest środa, około piętnastej. Chyba wszystko jest pełne, bo stoimy w kolejce, czekamy na, na wolny stolik. Dobra, wchodzimy. Taka śmieszna ziemia na podłodze. Wszędzie kwiatki, pięknie. Wow, ile ludzi. O, tutaj jakieś danie dnia. Chodź, Czesio. Na rybki chciałeś popatrzeć? Dobrze. O, jak tu pięknie. My gdzieś tam idziemy. Czesio. <laughs> O, my tu mamy super stolik. Wow, jaki duży.
Tutaj mamy menu. Tu są jakieś startery, jakieś sałatki widzę. Eee, chorizo, dalej mamy mięsa. Tu na przykład e, mięso kozie jedenaście trzydzieści euro. Jakiś tu jest jakiś kurczak za sześć dwadzieścia, pół kurczaka. E, jakieś frytki trzy pięćdziesiąt. Tu całe menu można sobie e, sczytać Q R kodem oraz na ich stronie jest. Jakieś picie mamy też.
Asado grilled cheese, yeah. Uh, zupo, zup del dia.
Chicken soup.
Oh, great, great.
How many? One?
One, one, yeah, one. Uh, and uh, two carne de cabra.
Two. Carne de cabra.
Papas uh, arrugadas.
Okay.
I tyle na razie, tak? Okay, and for now, this perfect.
Sorry, the cup.
Tu mamy też napoje, wino domowe, litr za około dziesięć euro. No i inne tam jakieś napoje. Pan tutaj nam już przyniósł przystawki. Jakieś sosy, oliwki, bułeczki i takie chlebki też. Już zamówiliśmy. Czekamy, aż nam przyniosą. Tutaj mamy smażony kozi ser. siedem pięćdziesiąt euro. Kosztuje coś takiego. Czyli jakieś czterdzieści złotych. Coś koło tego. Jest chyba polane jakieś pesto.
trzydzieści pięć.
trzydzieści pięć. Zupa dnia z kurczaka. cztery osiemdziesiąt euro. Czyli jakieś dwadzieścia pięć złotych.
Hmm.
Coś takiego. Dobra? <laughs> Ulusia. Serek kozi do, do zupki to tak średnio.
Hmm.
O, Czesiowi bardzo zupka smakowała, aż do samego końca. <laughs> Czy ty wylizujesz talerz?
Pewnie, Urszula.
No.
No pewnie.
Tobie też smakowała. No bardzo dobra. Zupę to chyba jeszcze jedną zamówimy, bo dzieci ją pochłonęły w pięć sekund.
Czekaliśmy tak naprawdę.
My już zjedliśmy ser i zupę, przystawki.
Nie posoliłem.
Czekamy jeszcze na danie główne, czyli na mięso kozie z ziemniaczkami. Także zobaczymy, na pewno będzie przepyszne. Domyślam się, że to jest pieczone, dlatego musimy poczekać. Ogólnie ludzi jest tutaj bardzo dużo. Wszystko jest bardzo, bardzo smaczne. I cenowo jest naprawdę też sympatycznie, także warto na pewno tu przyjść.
Właśnie dostaliśmy mięso kozie.
Ziemniaczki kanaryjskie.
Pieczone, tutaj gdzieś jest. O. O. No ciekawe, jak będzie smakowało. Są jeszcze ziemniaczki w stylu kanaryjskim.
Posolone?
One są takie gotowane w soli, w takim mundurku z solą.
O!
Co, gorące?
No też mówię, że posolone.
<laughs> My już zapłaciliśmy, wyszło nas sześćdziesiąt pięć euro, czyli około trzysta złotych. Dajcie znać w komentarzu, czy według Was to dużo, czy mało za, e, za taki obiad. Na deser dostaliśmy jeszcze od pani kilka bananów prosto z plantacji, że bardzo fajnie. Musimy iść na górę. Na górę i gdzieś tam będzie właśnie plantacja bananów. Tutaj jest bardzo duża ta restauracja. <laughs> Oj, Czesiu.
Tu jest.
<laughs> Tutaj wchodzimy, właśnie tutaj jest wyjście z restauracji. I tutaj wchodzimy, też są stoły. Też można usiąść. Fajnie, to jest pełno bananów. Wszystko jest właśnie pokryte dachem, żeby było jeszcze cieplej, żeby nie padał deszcz. Wow, co tam dalej się dzieje? Pokaż, co tam znalazłeś, Czesio?
Można normalnie sobie siedzieć.
Wow, ile bananów.
Po prostu wśród bananowców, tak?
Mmm, ekstra.
Bo tu jest.
O, tutaj jakie...
Tyle bananów na tym wyjeździe to się chyba nie najemy. Przynajmniej ja żeby ilu.
Ale te banany są przepyszne, naprawdę. Mi bardzo smakują te banany tutaj. Chyba najbardziej.
Co ci tam smakuje najbardziej?
Banany.
No i kozy.
I tutaj są kozy właśnie też. Można je pokarmić. Tutaj jest sianko.
Ula, chodź, kozy są! Ula!
O, tutaj jest sianko. Zobaczcie, zobaczcie się, tu masz sianko.
O. <laughs> No tam masz sianko, zobacz Czesio, tam na tym wozie. O, i są kuski. Cześć kozo. Dobre siano? <laughs>
Vieron parir hace poco, claro, esos pequeñinos son de mamar.
O, ona chyba już najedzona. <laughs>
I taki mamy właśnie la cantina.
Jedzenie tutaj w restauracji było bardzo smaczne. Em, wino było bardzo dobre. Ser kozi był bardzo fajny. Jednak e, ta kozina nie do końca mi tak smakowała, jak e, się spodziewałam, że będzie mi smakować. Także no ja bym osobiście tutaj nie wróciła na jedzenie. Na jakieś przekąski, przystawki, wino, kawę, to pewnie tak. Ale na taki obiad, no nie wiem, może bym zamówiła po prostu coś innego. Dzięki, że oglądaliście nasz odcinek. My już tutaj kończymy nasze biesiady. Dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podobało. Będzie nam bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie nasz kanał. Dacie łapkę w górę. Dzięki, cześć!